Kamil, najlepszy moderator na świecie. Subskrybujcie kanał Kam Kamilsky.
Elo pomelo. Dobre przywitanie?
Cześć.
Siemanko.
Hej.
Elo pomelo.
Jol. Dobra, witamy serdecznie.
Gramy w Garry's Moda.
Giarys, Młod, Hadesiak, Panna Karolina, Bullyon, Kamilek.
Prop Hunt.
Buliet.
Halo.
Mm.
O.
Słyszałem klamkę, zostawcie te drzwi.
Notice
Proszę zostawić te drzwi. Dobra.
Ogólnie jesteśmy na basenie i łowimy ryby.
Dobra.
Dzisiaj mamy Cats Go Fishing.
Ej, Damian, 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 Damian. Patrz, Damian, patrz.
Tak, zdecydowanie.
Jestem nową postacią, teraz y, dorównuję się ci wz- wzrostem.
Tak?
Tak.
Tak?
Tak.
Jestem ulubionym siedziskiem Admirosa. Pozdro dla kumatych.
To jesteś ziemią?
Kibelek.
Nie.
Kibelek.
U.
Halo, nie ma latarki?
O!
Nie ma, oszuście małe.
Nie ma. A,
No.
<laughs>
Damianie, bo nie wiem, czy, czy ogarnąłeś, ale mamy nowego prop hunta i można już się blokować chodząc.
Tak, wiem.
Dobrze. O, okej.
Kibelek dostał, powiedzmy tak, poważna sprawa tam była.
Zająłeś się kibelkiem, tak?
Tak.
A tu jeszcze jest w ogóle wnętrze.
Tak, przy, przepchałem go.
Bullyon jest tym, czym jest w życiu realnym, czyli...
Pachołek.
Bulwą?
Nie, ale blisko.
Ale ten, ten, a ten rekin mnie nie ugryzie?
Pachołkiem?
Trochę, trochę bardziej gorzej.
I może być gorszym niż pachołkiem.
Dobre pytanie, nie?
Śmieciem.
O!
<laughs> Ohoho, ohoho.
A.
No bo to by było gorsze.
Jakie pancze poleciały, o Jezu.
No, z grzeczności nie zaprzeczę.
<laughs> Bullyon, tylko teraz pytanie, czy jesteś podwodnym śmieciem, czy nadwodnym śmieciem? Pytanie.
Jesteś mieczem oceanicznym.
A może śmieci jako śmieciowe żarcie? Może oni tak to zrozumieli, bo tu widzę McDonalda. Kurde.
Jaki McDonald's? Co to za lokowanie?
No McDonald, ku, ku, kuchni.
Zapłacili ci za to właśnie.
Nie.
No.
Jestem w budynku.
Jeszcze.
O.
Nie pod wodą.
Ale w budynku, który jest zatopiony, czy w budynku, który nie jest zatopiony?
Nie.
Tu są tylko niezatapialne budynki.
Nie no, masz budynek zatopiony.
Tam jesteś zatopiony.
Ty jesteś utopiony.
Weź się utop.
Zabij się X D.
Zabij się.
Ej, ej, ej.
B, B. Quality content, family friendly.
E, ogólnie Admirosa nie ma, to w końcu zaczęliśmy, no.
Tak. W końcu jest ciekawie, nie?
W końcu stała się rozgrywka.
O!
Czym był?
Czym był?
Był śmietnikiem tu.
Lewitujący śmietnik.
No to miałam rację jednak.
<laughs>
<laughs>
Aj.
Jakie zło, Jezu.
No tak.
Hmm. Ja, ja ogólnie was mogę zaprosić na targ rybny.
Tak?
Tak.
Dobrze.
Mam świeże rybki.
Przyjmujemy zaproszenie.
A.
Hmm.
Przyjmujemy zaproszenie.
Po, pokażę wam moją kolekcję ryb, które złowiłem w tym basenie.
Damian?
Co?
Może chcesz być tym tą dużą rybą?
Nie, nie, no gdzieś mi świeża ryba uciekła, nie?
Sumem.
Ja, ja muszę tu kolekcję
Dobra, idę na targ.
Uważaj, lecą, lecą, patrz, leci kucyk i leci ten.
pokazać. Halo, tutaj, proszę, halo.
Halo!
Halo.
Halo, wywiało nas!
Halo, pa, panie, panie Mario.
Damian, jakbyś się nie odezwał, to by nawet cię nie zauważyli.
O, witam, witam.
Dzień, dzień dobry, więc tak, je, jestem sprzedawcą ryb.
Tak.
Jak widzicie, łowiłem w tym basenie pięknym.
Tak.
W basenie.
Tutaj tak, od, od, od tej strony mamy... Co to, co to za pies?
No, co się stało?
Co mamy?
Proszę nie lizać tych ryb.
Proszę.
Dziękuję. Okej, tu, więc tutaj.
To jest chyba na sprzedaż.
Ta ryba to jest ryba długopłetwowa. Można ją spotkać w basenie.
Boże jedyny.
Ogólnie tutaj
Nie przeszkadzajcie sobie.
to jest kwiat głębinowy ogólnie.
Tak, tak.
On musi się moczyć długo. Wiecie, na spokojnie. Tutaj te zielone. Przed chwilą była tu taka żywa dosyć.
Przepraszam.
Takich ryb nie sprzedajemy, przepraszam, ale...
A ja mam pytanie, szukam jednej ryby.
Tak?
Taka, tak wygląda.
Taka ryba?
Tak.
A to gruba ryba jest.
No posiadam <laughs> bardzo gruba ryba.
To bardzo gruba. Mogę wam pomóc jej poszukać.
Jakby pan nie rozpoznał, mamy jeszcze drugie zdjęcie.
Tak? Poprosimy.
Zdjęcie. <laughs>
Poszukiwane.
A, a to nie, to, to, to tą rybę znam, ale tej to już nie, to jest jakiś podgatunek, nie, nie wiem.
To, to aż ta, to aż taka gruba ryba, o.
To gruba ryba.
<laughs> To, to weźcie dużego bejta.
Tak.
Mogę wam pomóc szukać, jestem dobrym nurkiem.
Jak najbardziej.
Ogólnie słyszałem, że lubią się czasami w takich klatkach chować, więc może pan, pan sprawdzić.
Ups, piesek się zablokował na rybie.
Dobrze, sprawdzę.
Czym to był ja? O, je, chyba jednak nie. A może? Może? Nie? Jednak? Tak? Nie?
No aż takiej grubej ryby tu nie ma niestety.
Zwąchaj nas,
Aż takiej nie ma.
Aż tak grubej nie ma niestety.
zwąchaj nas, piesku.
Kurde, bo wie, wie pan, ja tu ja szukam teraz w łazience, ale tu też nie ma.
Ej, piesku, lubisz targ rybny?
Au, au.
O, co
Bo widzę cię.
A wie pan, toalety, te sprawy.
to był za pies? Halo?
O nie!
Wyczułem rybę.
Czułeś rybę. Nio, nioch, nioch to rybka, a nie, jednak nie.
Toalety, no niestety nie, nie było go w toalecie, no.
No, nie wiem. Muszę poszukać gdzieś.
Uciekaj, mój bracie, rybo, płyń! Płyń!
Um, oni, oni nawet nie zauważyli cię.
No wiem.
Hmm.
E, gdzie jest w ogóle... Um, um,
M M? <laughs>
um, um, gdzie jest Mario?
Ogólnie jestem magiczną rybą i umiem spełniać życzenia.
A, tu jest Mario. A ja raczej nie. Dawaj, piesku, wywąchaj go, wywąchaj go.
Ja jestem, śre- jestem ślepym hunterem ogólnie.
Hunter. O, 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 o. Gdzieś tu widziałem, jak taka fajna rybka pływała, kurczę.
O.
O, płynie, płynie chyba do, do tego, do pieska. O, przepłynęła obok?
Hmm.
Nie, jednak nie, jednak zawróciła.
A, to rozumiem, że tutaj inne rybki też są. Uuu.
Tak, są też inne rybki, ryb, inne rybki pływają.
O!
O, cześć rybka.
O nie, to, to prawdziwy rekin.
O, cześć. <laughs>
To prawdziwy rekin.
Uważaj, uważaj!
Ogól... To jest zagrożony gatunek.
<laughs> Porażka.
Oby tylko do kanalizacji nie wpłynął.
Gdzie jest kanal-, jest tu kanalizacja?
<laughs>
Zabij go, zanim nas pożre.
O nie!
Został zeżarty.
Poprosimy jakiegoś tauncika może, albo podpowiedź małą.
E, jest bardzo,
Wygodna.
e, jak to się mówi często, poręcznym, tak bym powiedział, podpupnym.
Pod pupnym?
Podpupną rzeczą.
Podpupną.
Podpupną rzeczą.
Dobrze.
Dla, dla takiego pieska idealnie bym powiedział.
No, co prawda, nie wiem, czy pies, nie, nie wiem, czy taki właśnie piesek to taki dobrze, czy raczej nie, ale, ale ciężko stwierdzić, no, kurczę.
A.
Nie wiem, czy piesek by się zadowolił z tego. Ale no co powiedzieć.
Nie no, ale patrz, ma taki duży tyłek, że dałby radę, no.
Tak, i taka ciekawa wajcha jest obok, nie? Taka do, może do, do, nie wiem, podnoszenia?
Nie, nieważne do czego.
Hmm.
Nieważne do czego. Do czego sobie,
Nieważne do
Hmm.
za, do czego sobie zażyczysz?
czego. Tak.
No ma pie, pięć nóżek, kurczę.
Em, chwila, jakieś, jakąś jeszcze podpowiedź. A, no tak,
Już powiedziałem.
Hmm.
ale no tak wiesz, bo jest dwadzieścia sekund jeszcze, nie?
Dużo było powiedziane.
Hmm.
No dwadzieścia sekund? No nie wiem, nie wiem. Muszą poszukać, muszą poszukać y, dobrych danych.
Odechciało mi się podpowiadać.
Hmm. Uuu.
E.
Zbyt, zbyt ten, zbyt podpowiedź. <laughs>
Ale i tak nie wiedział, bo strzelał we wszystko. <laughs>
No i trudno.
Hmm.
No cóż, o, teraz my szukamy.
Panie Bullyonie, jakaś propozycja?
Ej, ale zróbcie coś takiego, żebyśmy was nie znaleźli w pierwszych dziesięciu sekundach.
Hmm.
Ale nie, nie bądźcie rybami.
Dlaczego? Ryby to co?
Chodź.
Ban?
Tak.
Weźmiesz się za rybę, schowasz się w jakimś rogu i sorry. Nie ma tak.
X D.
X D. No dobra, jeszcze osiem sekund, siedem. Ech.
To nie lubisz oczekiwania, panie Krystianie?
Dobra. Nie, no, ja uwielbiam czarny ekran. Zawsze, zawsze lubiłem. Dzień dobry.
Uuu.
Dobra. Gdzie wy
Hmm.
Okej.
jesteście?
Żeby nas znaleźć, chyba płetwonurki się przydadzą.
No.
Kurde, na pewno?
Tak.
E, Damian, co robisz z tą skrzynką?
Nie wiem. Chciałbym sam wiedzieć, co z nią robię, wiesz?
Sam, sam byś chciał wiedzieć, co tu robisz.
Sam bym chciał wiedzieć, co, co z nią robię.
Jakieś pływające krzesła w ogóle.
Hmm.
Okej. Tak się podnieść to na wypływ. O!
Czy mi się wydawało coś, czy...
O!
<laughs>
Nice. Ej, Damian, ogólnie w tej kuchni mi coś nie pasuje.
Ej, w ogóle pod wodą nie można strzelać, zacznijmy od tego.
Możesz, ale... Cze- halo, wcześniej można było.
Jest broń specjalna.
O, jest.
Pistolet.
S M G Underwater.
Harpunami musisz.
Tak.
Ale, ale możesz strzelać na przykład z tego, Damian.
Harpunami są harpuny?
Z crossbowa. E, dobra, ja się odsuwam. Zrób to. Dawaj, dawaj, ktoś tu był na pewno.
E, nie.
No już. A jak, a jak strzelę w to, to się wysadzi?
Nie, nie. Tak?
Tak, wysadzi się.
Panie Link, proszę zejść z tej lodówki.
Nie.
O, jakieś pituchy? To może te banany, co tu pływają.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Co wy tu robicie? Czemu są trzy ryby na stole? A dobra, mogłyby być trzy ryby na stole.
Eee, czemu to krzesło? Po...
Jakiś, jakiś kusznik tutaj celuje. Uwaga.
Kusznik jakiś, kurde, celuje, co?
Jakiś kusznik.
Mm.
Wiesz, no bo łuku nie było, to kusznik.
Dokładnie.
Co?
Nic.
To? Co to jest?
Co tu się dzieje?
Over nine thousand!
Over nine thousand? No nie wiem, I don't think so.
Ej, dobra, panowie, no bo jakieś tak wiecie, bo mil milczycie w sumie.
No, ja jestem blisko was wszystkich, no.
A tu pod spódniczkę zaglądam.
O!
O, nie można
O.
Co?
tak.
Jak to nie można? Przecież to się unosi na wodzie samo.
Co strzelałeś, Damian?
We wszystko.
A, okej, szanuję. O.
Kim? Czym był?
Tym.
Parówką iks de.
Aha.
Boże, no to, to fajnie.
Okej.
Dobra, to, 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 to już wiemy.
<laughs> Bullyon.
A, a bullyon to teraz już teraz buliona nie ogarniemy.
Co?
Aha.
Po dwóch sekundach ogarnę.
Tak spojrzałem, że są dwa, dwa generatory.
Rzeczywiście.
A nie, w sumie były trzy tutaj w pokoju, to jeszcze gorzej. No dobra, ale, ale poszło. Dobra, ej Damian, a taki, taki, patrz, taki prosty myk, o kurde.
Czekaj, no ja, ja mam w ogóle taki, nie wiem, tak trochę można ich ośmieszyć, czekaj.
E, o, dziękuję.
Nie można się w to zmienić? To nici z ośmieszenia.
O nie, o nie, o nie, pomóż mi ktoś, Damian, pomóż mi.
Cały plan runął.
Co?
<laughs> Pomóż mi, weź to zabierz. O, no, no, dobra.
No dobrze się bawią.
Dobra, bullyon. Bullyon, to musi być szybka runda.
Nie szukajcie na respie.
O.
Dobra, to jest, to jest najgorsza kryjówka ever. Ale, ale dobra, nieważne. To jest najgorsza kryjówka ever. A w ogóle jak wyjdziecie z respa, to już nie możecie tam wejść?
Nie.
A, okej, to fajnie. Znaczy, nieważne.
<laughs>
O, widzę, że pieseł też już wyszedł, spoko. Nice, nice. W ogóle, Damian, Damian, widziałeś moją kryjówkę?
Ja mam... E, tak, ja mam jeszcze lepszą kryjówkę, tak w sumie.
Tak? A możesz napisać mi gdzie, to może sobie spojrzę.
Ej, nie spojrzysz sobie.
Aha, okej, dobrze. Rozumiem, szanuję. Jak najbardziej szanuję.
Znaczy, powiem tak, ja, ja nie mam kryjówki, tak naprawdę.
Widzę, że, widzę, że pies jeszcze nie pływa. No, no. A, ty nie ma. Aha, rozumiem, czyli po prostu, no, okej.
Te stoły mi coś tu nie pasują. To jest...
Dokładnie, poprzestawialiśmy te stoły.
Kurczę.
Dobrze, o, wszystkie wypuść do wody, do góry znaczy. Bo już widzę, że jeden pływa do góry nogami. Jeszcze jeden pływa.
Ładnie. Uwolnij wszystkie stoły.
Wolniej wszystkie orki. Znaczy, no.
Wolni ciorkę!
O, tutaj jakieś dziwne beczki wyskakują z wody w ogóle. Ciekawe rzeczy się dzieją. Okej, spoko, spoko.
Okej, okej. Co wy tam robicie? Czemu, czemu Kamil cały czas pod wodą?
Okej.
A tutaj...
Ka- Kamil wszystkie meble wyrzuca po prostu nad wodę.
<laughs> Okay.
On stwierdził, dobra,
Dokładnie.
Panowie, ja mogę wam powiedzieć tyle, że się nie zmieniłem.
wszystko wypuszczę.
O.
Ja, ja bym powiedział, że jestem bardzo naturalny.
Ja też się nie zmieniłam.
A ja wiem, gdzie ty, Karo, jesteś.
Tyle.
Ja ciebie też widziałam, Hadesiaku.
A teraz mnie widzisz? Czekaj.
Eee, tak. <laughs>
Ja, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
O! Halo, halo, dzień dobry.
O!
Eee, to może ja się przejdę.
E, przepraszam, e, porozmawiajmy.
Czyli gdzieś tutaj... Halo, halo.
E, porozmawiajmy, no chwila, no!
Ja mam najgorszego spota, więc nie mam co im podpowiadać. <laughs>
Tak? Najgorszego spota, <laughs> tylko ty zostałeś.
No wiem, <laughs> ale to, to nie jest najlepszy spot na świecie.
E, niepotrzebnie, no. Wychodziłem.
Trochę się kamuflowałem, bym powiedział, po części. Ale nie jest to najlepszy spot na świecie.
Był czymś, nat... Był czymś naturalnym.
Czymś naturalnym, tak.
E, jest naturalny, jest pięćdziesiąt, nie, no w sumie jest cały naturalny.
Bardzo naturalny.
Mhm.
W sumie cały naturalny.
Tak. Bo...
Bardzo naturalnie mi to przyszło. Więc no.
Jest, jest naturalnie nienaturalny, o.
Poczekajmy, zobaczymy, jak się rozwinie, jaka ciekawostka.
Okej.
Aha.
Nie no, w sumie wszystko, co we mnie jest, jest naturalne.
Okay.
<laughs> W końcu ogarnął.
Czy był?
Co? Takiej doniczki jeszcze nie widziałem.
Dwa, dwa kwiaty w sobie, ale co tam twardo.
Aha.
Mm.
O.
Aha.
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 A czekamy, czekamy. Co tam wymyślicie dobrego?
<laughs> Nic.
Okej, okej. O, jakaś reklama, you're playing on cyrkowcy. Kurczę, Kamil, ja wiedziałem, że ty takie...
Chowanie produktu.
Kurde. Lokowanie produktu, lokowa- lokowanie marki bardziej bym powiedział.
No, dokładnie.
Hajo. Dobra, znajdźmy ich szybko, bezboleśnie. Bang.
Mm.
O, już widzę, jakieś ryby wywalone są. Już któryś będzie duży, dużym rybskiem. Który będzie tu rybą?
Hmm.
Jestem zbyt gruby i nie umiem wskoczyć.
To już wiemy.
Tak.
<laughs> Powiedz coś nowego.
Ale mam świetną kryjówkę. A przynajmniej tak mi się wydaje.
Tak ci się wydaje.
A przynajmniej tak mi się wydaje.
A przynajmniej tak ci się wydaje. A tu nie wejdę. Okej. Jak bardzo bym chciał. Dobra, dobra, dobra. A co? A to ty, Damian, Boże jedyny.
O co ci chodzi?
Nie, no mówię, coś się rusza, mówię, idę, muszę, muszę to sprawdzić. I nagle patrzę, a to ty wszystko siedzisz i przewracasz. Jak tylko się da. O, już słyszę jakieś strzelanie.
A tak sobie strzelam.
A okej, to szanuję.
Strzał ostrzegawczy tak zwany.
Nie, nie żeby coś. Całe ostrzegawcze.
Mam dwie dobre kryjówki, nie?
Ostrzegawczy.
A, ok, okej.
Kryjówkę numer jeden i kryjówkę numer dwa.
Szanuję.
Wspaniale.
A jak bardzo wspaniale?
Czy nie?
Najbardziej wspaniale.
Najbardziej wspaniale?
Najbardziej wspaniale, jak tylko wspaniale mógłbyś wymarzyć.
Okej, spoko, szanuję. A beczki nie wypływają, to ciekawe.
Aha, okej.
<laughs> To nieźle.
Okay. Fajnie, Karo.
Jakaś mała dziewczynka tu pływa pod wodą.
Mówię, coś mi się zbagowało.
Co tam się stało, halo?
<laughs>
Przepraszam, pani rybo. Aha.
Okej, więc to na pewno nie, to na pewno nie. Też nie.
Eee, ej, no panowie, jakieś podpowiedzi, no bo tak wiecie.
Jestem w zamknięciu.
Tak, tak, po cichu siedzicie i tak w sumie nie wiemy, nie wiemy, nie wiemy.
Jesteś w puszce?
Nie.
Tak?
Jak, jak możesz być w zamknięciu?
No.
Jest tylko jeden pokój na tej mapie.
Normalnie. Jakaś sprzątaczka pływa niedaleko.
Byłem tam.
A gdzie pływa sprzątaczka? Ja nawet nie wiem.
Hmm.
W zamknięciu.
Halo?
<laughs>
Pod, pod wodą tam jest.
Aha, już wiem gdzie jest.
<laughs>
A. Damian, go investigate.
Ej, no.
Halo.
Ale przepraszam, ale tu trochę jest za dużo tych ryb.
Naprawdę, Kamil.
Jestem jedną wyjątkową wśród tysiąca.
E, on jest, on jest tą wielką grubą jak coś, bo, bo taka była zmieniona. Więc szukaj takiego grubasa, który stoi w miejscu.
Nie no, nie musi stać w miejscu.
Ciężko będzie.
Będzie stał w miejscu, bo normalnie opadasz rybą.
Ej, ryba, stój!
<laughs>
No to taki.
Ha, mówiłem. A tu jeszcze jedna jakaś pływa.
Świetna kryjówka, co nie?
Nie?
Świetna, <laughs> najlepsza. E,
Może coś tego? No bo tak nie dajecie.
no Bullyon, Bullyon jest znowu sobą po prostu, no. Tylko tym razem,
Śmieciem?
Albo kiblem?
tym razem nie. Zostawcie tę skrzynię, halo.
Mówię. Najlepsza kryjówka.
Bullyon, co ty, co ty robisz ze swoim życiem?
Jest ze swoim większym kolegą trochę.
Mhm.
Większym śmietnikiem?
Trochę dużo większym.
Trochę dużo większym.
Kontenerem?
Nie.
Nie.
Panie Link, wracaj pan.
Wracaj.
Wracam już.
Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty jesteś, Damian?
Nie w tą stronę.
Najciemniej jest pod latarnią.
O, pani sprzątaczka. Dobry.
No fajnie.
Pan Link.
Najciemniej pod latarnią.
Hmm.
To nie jest latarnia, więc tak... No.
Co to było?
Okej, to był słup z tego. Nie, nie, nikt, nikt by cię nie znalazł w sumie.
Aha.
Nie ma bata.